Od wieków w Kościele powtarzane jest to piękne zdanie, które Jezus powiedział przy krzyżu do Jana: oto matka Twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Maryja jest naszą matką. Maryja jest tą, która nas kocha, która nas wzięła do siebie. Maryja jest tą, która myśli o nas, która wstawia się za nami. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Dzisiejsze słowo, które słyszymy, pierwsze czytanie, też Ewangelia, mówią nam o powołaniu. Coś pięknego, co się wydarza w życiu człowieka. Człowiek jest wezwany. Jaki człowiek jest wezwany i przez kogo jest wezwany? Jaki człowiek? W pierwszym czytaniu widzimy Saula, bardzo prostego człowieka, który był wysoki, był dorodny, ale jak słyszymy, był jednym z synów Kisza i jest tym, który zajmuje się poszukiwaniem oślic. Pracuje dla swojego ojca. Zwykły, prosty człowiek. I zostaje powołany do czegoś niezwykłego, do tego, aby był królem Izraela, królem narodu. Bóg tak prostego człowieka wybiera. Kiedy popatrzymy na Ewangelię, znowu widzimy powołanie. Jest Lewi, syn Alfeusza, Człowiek, który siedzi na komorze celnej i on ma bardzo dużo za skórą, dlatego że celnicy zazwyczaj byli tymi, którzy dokonywali różnych przekrętów w swoim życiu, nieuczciwości. Też kiedy potem słyszymy, ci, którzy przychodzą do domu celnika, pewnie jego znajomi, to są również grzesznicy, tak opisał to Marek. Jezus siedzi między celnikami i grzesznikami w domu celnika i zapewne grzesznika. I zobaczcie, że powołanie Boga, ono jest skierowane do ludzi tak jak Saul, prostych, zwykłych młodzieńców. Jest skierowane tak jak dzisiaj Lewi, czyli Mateusz, do człowieka, który w swoim życiu trochę na, przeskrobał, który jest grzesznikiem, jest słabym. Ale również powołanie Boże może być skierowane do ludzi świętych, jak na przykład do Matki Najświętszej, prostej dziewczyny, która została obdarowana przez Boga darem niepokalanego poczęcia i Bóg przychodzi do niej z tym darem, aby ją powołać na Matkę Syna Bożego. Kogo Bóg powołuje? Saula, Lewiego, czyli Mateusza, Matkę Bożą. A kto powołuje? Powołuje Bóg, który jest święty, który jest wielki. Bóg, który ustanawia króla. Bóg, który daje łaskę, aby ktoś z nim mógł obcować, mógł być z nim. Czyż nie jest łaską, że grzesznik Lewi ma Jezusa przy sobie, że będzie mógł Jego słuchać, patrzeć na cuda? Jest taki piękny obraz Caravaggia w jednym z kościołów rzymskich, kościo- kościele francuskim, gdzie jest przedstawiona właśnie ręka Chrystusa, który wyciąga swój palec, aby powołać Lewiego, który siedzi za stołem. I to jest ta sama ręka, która jest przedstawiona przez Michała Anioła wtedy, kiedy namalował stworzenie człowieka w kaplicy sykstyńskiej. Niejako chce pokazać, że Bóg, który powołuje człowieka do misji, daje mu nowe życie, tak jakby go stwarzał na nowo. Przepiękny obraz, przepiękne zestawienie. Pomyśl teraz o swoim życiu, że Bóg również pochyla się nad tobą i cię powołuje. Powołał cię podczas Chrztu Świętego, abyś był Jego dzieckiem, aby Duch Święty w tobie zamieszkał, aby Bóg w tobie mieszkał. Chrzest otwiera cię na tę perspektywę. Powołał cię do Kościoła, gdzie otrzymujesz sakramenty. Bóg powołał cię do wspólnoty wierzących i daje ci też swoją matkę. To jest wielka godność, wielka łaska. Jak żyć, żeby nie stracić tego daru? Jakie jest twoje życie? W którym miejscu jesteś? Czy dziękujesz Bogu za ten dar, że jesteś powołany? Czy prosisz, aby Bóg dał ci łaskę wytrwania w tym powołaniu? Starajcie się jeszcze bardziej umocnić swój wybór, mówi Pismo Święte, abyście nie upadli nigdy. Kto umacnia swoje powołanie, wdzięczny jest Bogu za ten dar, ten go nie straci.
Niektórzy gardzą tym darem, nie widzą tego, że to Król ich powołuje, że my jesteśmy tymi, aby, którzy się powinni cieszyć z potęgi Bożej. Psalm dwudziesty pierwszy dzisiaj mówi: Panie, Król się weseli z Twojej potęgi i z Twojej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienia jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Król się cieszy, że Bóg jest potężny. Król się cieszy, że Bóg spełnia jego pragnienia, pragnienia serca. I my dzisiaj ucieszmy się, że jesteśmy powołani przez Boga do tego, aby być blisko Niego. Pójdź za mną, mówi Chrystus. I ucieszmy się tym, że Bóg spełnia również pragnienia naszego serca i jest potężnym Bogiem dla nas. Amen.